Dzień dobry Państwu. Nazywam się Elżbieta Królikowska-Kińska, kandyduję do Rady Miejskiej w Łodzi w okręgu numer sześć. Otwieram listę Platformy Obywatelskiej w tym okręgu. Zabiegam o poparcie mieszkańców Widzewa Wschodu, Janowa, Olechowa, Nowosolnej, Andrzejowa, Julianowa i Łagiewnik. Moje hasło wyborcze brzmi: zainwestujmy w edukację, z dala od polityki, niezależnie od przekonań. Jestem do tego głęboko przekonana, mam doświadczenie. Byłam nauczycielem, wizytatorem, pełniłam też funkcję wicedyrektora Wydziału Edukacji. To wtedy zbudowano nowe przedszkole na Janowie. To wtedy rozpoczęliśmy budowę nowej szkoły w Nowosolnej. Przez ostatnie cztery lata pełniłam funkcję przewodniczącej Komisji Edukacji Rady Miejskiej w Łodzi. Wielokrotnie interweniowałam w sprawie poprawy warunków dla szkół, ale nasze szkoły nadal wymagają poprawy. Są niewyremontowane, brak jest boisk i placów zabaw. Będę o to zabiegać. Dziękuję Państwu.
Nazywam się Bogumiła Skowrońska-Warecka, jestem dyrektorem Łódzkiego Schroniska dla Zwierząt oraz prezesem Stowarzyszenia na Rzecz Bezdomnych Zwierząt. Reprezentuję Łódzkie Porozumienie Obywatelskie i startuję z numeru drugiego w okręgu szóstym. Chciałabym zaprosić Państwa do głosowania na Łódzkie Porozumienie Obywatelskie oraz na mnie, jeżeli nie jest Wam obojętny los pokrzywdzonych, bezbronnych i tych, którzy liczą na pomoc silniejszych. Jeżeli chcecie Państwo razem ze mną nieść pomoc skrzywdzonym i tym, którzy mogą liczyć na Waszą i moją pomoc, jeżeli chcecie wspólnie ze mną krzewić daleko posuniętą edukację humanitarną, zagłosujcie na Łódzkie Porozumienie Obywatelskie, zagłosujcie na mnie.